Witam Was, moi drodzy, dzisiaj film z narracją. Opowiem Wam, w jaki sposób wykonałam ten makijaż na dzień z użyciem pigmentu z Kobo nr 504 Mint Cream. Rozpoczynam oczywiście od makijażu twarzy, jest to makijaż na lato, więc tutaj jeśli chodzi o podkład nie będę szaleć. W lato zawsze używam tego rozświetlającego kremu z Avon, który ma w sobie SPF, czyli dodatkowo będzie chronił moją twarz i jak widzicie rozświetlił mi ją dodatkowo. Następnie nakładam mój ulubiony korektor pod oczy Rimmel Wake Me Up. Zmaskuję w ten sposób cienie pod oczami, nakładam go również na powiekę, przez co będzie taka jakby baza pod makijaż, pod cienie, które za chwileczkę zastosuję. Jeśli chodzi o podkład, również Wake Me Up z Rimmela, nakładam odrobinę jedynie tylko tutaj na nos i brodę. Są to miejsca, które najczęściej są takie jakby odcinające się kolorem od reszty twarzy. Następnie fiksuję delikatnie wszystko pudrem transparentnym za pomocą dużego puchatego pędzla. Przechodzę teraz do konturowania mojej twarzy. Rozpoczynam konturowanie od użycia tego najciemniejszego podkładu z Kobo. Będę go używać za pomocą pędzla z Hakuro, tej kuleczki takiej większej, przez co łatwo tutaj jest zaznaczyć miejsce pod kościami policzkowymi, czyli tam, gdzie powinien znaleźć się bronzer. Następnie będę fiksować ten bronzer z Kobo moim ulubionym bronzerem z MAC w kolorze Harmony za pomocą również pędzla z Hakuro. Podkład z Kobo był o konsystencji takiej mokrej, więc warto dla sprawienia, że będzie makijaż bardziej trwały, zafiksować go czymś sypkim. Teraz szybciutko nakładam rozświetlający róż z Yoko za pomocą również pędzla z Hakuro. Jak widzicie, jest już rozświetlona twarz i wykonturowana. Teraz jeden z najistotniejszych elementów makijażu, czyli brwi. Zaznaczam je za pomocą kredki. Ostatnio jestem zwolenniczką używania kredek do zaznaczania brwi, ponieważ jest to szybkie, wygodne. Ta kredka z Catrice ma jeszcze dodatkowo szczoteczkę, więc wyczesuję sobie delikatnie jeszcze moje brwi. Teraz przechodzimy do makijażu oka. Używam jako bazy z Essence I Love Stage. Jest to naprawdę bardzo fajna baza z takim aplikatorem jak w korektorze. Mimo tego, że nakładam już korektor jako bazę, ta baza wzmocni przyleganie tego pigmentu z Kobo, ponieważ jest taka delikatnie mokra na powiece.
Teraz klucz makijażu, czyli pigment z Kobo nr 504 Mint Cream. Ja nakładam go takim dużym pędzlem języczkowym, przez co pokrywam automatycznie całą powiekę ruchomą. Jak widzicie, jest to taka perłowa baza z odrobiną koloru takiego zielonego. Jest to naprawdę jeden z moich ulubionych kolorów na lato w chwili obecnej. Teraz będę zaznaczać załamanie powieki. Używam do tego celu mojego bronzera z MAC, ale możecie oczywiście użyć do tego brązowego cienia w takim średnim odcieniu. Za pomocą takiego puchatego pędzla rozcieram sobie załamanie powieki, przez co tworzy mi się tutaj taki dodatkowy, subtelny cień. Staram się rozetrzeć wszystkie granice. Teraz dodatkowo nałożę jeszcze raz odrobinę cienia pigmentu z Kobo, ponieważ tutaj podczas zaznaczania powieki, załamania powieki troszeczkę nam się wytarł, więc żeby był bardziej intensywny na powiece, wklepuję go ponownie w ruchomą część powieki. Teraz za pomocą rozświetlającego cienia, w moim przypadku jest to cień z Alverde, zaznaczam sobie łuk brwiowy, łączę go razem z tym brązowym cieniem w załamaniu. Staramy się, aby było wszystko dobrze roztarte. Teraz przejdę do powieki dolnej. Rozpoczynam od brązowej kredki, którą pokrywam 3/4 długości dolnej powieki. Będzie to taka baza, która przyciemni nam dolną powiekę. Teraz zafiksuję tą kredkę za pomocą tego brązowego cienia. Wy możecie użyć cienia, ja w tym przypadku używam mojego uniwersalnego bronzera. Powieka dolna ma być tylko delikatnie zaznaczona, aby oko było bardziej wyraziste. Teraz za pomocą małego języczkowego pędzelka nakładam odrobinę pigmentu w zewnętrzne kąciki, aby je dodatkowo rozświetlić i połączyć makijaż z dolną powieką. Teraz na linię wodną nakładam białą kredkę, która dodatkowo sprawi, że spojrzenie będzie bardziej świeże, a spojrzenie wypoczęte. Teraz przechodzę do zrobienia kreski na górnej powiece. Używam do tego celu zielonej kredki z Manhattan. Jest to kredka o formule żelowej, czyli nie używam teraz eyelinera, lecz kredki. Nie musicie robić bardzo dokładnej kreski, ponieważ będziemy ją za chwileczkę wzmacniać cieniem w podobnym kolorze i rozcierać ją, więc tutaj możecie, tak jak ja, Nie dość dokładnie zrobić tą kreskę. Teraz za pomocą skośnego pędzelka i cienia z palety Darks ze Sleeka poprawiam sobie moją kreskę na górnej powiece, przez co fiksuję dodatkowo tą żelową kredkę, staje ona się bardziej trwała i kreska zyskuje również na intensywności, jeśli chodzi o kolor. Teraz pozostaje nam tylko wytuszować rzęsy. Ja używam do tego celu maskary z Maybelline. Bardzo fajna maskara, polecam serdecznie. Wyczesuję je bardzo dokładnie, nakładam co najmniej 2-3 warstwy, aby rzęsy były dobrze wytuszowane. Również zaznaczam delikatnie dolne rzęsy, aby oko stało się bardziej wyraziste. Na koniec oczywiście usta, mój ulubiony błyszczyk na lato, czyli Yoko z serii tej powiększającej usta. Dodatkowo nada błysk i wykończy makijaż. Tak prezentuje się efekt końcowy. Mam nadzieję, że makijaż Wam się spodobał. Miałam go już w niejednym filmie, więc tutaj mam nadzieję, że film okazał się przydatny i że skorzystacie z mojego pomysłu na makijaż na gorące dni. Życzę Wam wszystkiego co najlepsze i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!